Szanowni Państwo absolwenci, panie pielęgniarki, panowie pielęgniarze. Ostatnie lata były dla Was na pewno trudne. Egzaminy, zaliczenia, zajęcia praktyczne, praktyki.
Drogie absolwentki, drodzy absolwenci, już za chwilę otrzymacie czepek pielęgniarski i złożycie przyrzeczenie pielęgniarskie, a po otrzymaniu prawa wykonywania zawodu staniecie się istotną częścią systemu ochrony zdrowia.
Drodzy Państwo, drogie koleżanki i koledzy, wybraliście zawód zaufania publicznego, zawód regulowany, polegający na tym, że nie tylko dyplom daje Wam możliwość wykonywania zawodu, ale prawo wykonywania zawodu, które otrzymujecie od Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych, w tym przypadku z Przeworsku, w Rzeszowie, w Krośnie.
Pamiętajcie, że kodeks etyki zawodowej jest to coś, do czego powinniście wracać, przypominać sobie. I pamiętajcie o uprawnieniach jako obowiązku, ale też przywileju. I życzę Wam rozwoju zawodowego, żebyście mogli po wielu latach powiedzieć, że zrobiliście wszystko, żeby czuć się bezpiecznie, spełnionym i szczęśliwym. Dziękuję Wam bardzo.
Chciałbym Wam życzyć, abyście umieli dobrze odnaleźć się w przyszłym życiu zawodowym, żebyście osiągali sukcesy, robili kariery. Absolwenci naszej akademii stanowią jego bogactwo. Wasze przyszłe sukcesy to także sukcesy naszej uczelni.
Obchodzicie dziś swoje wielkie akademickie święto. Otrzymany biały czepek jest przełomowym momentem, który otwiera Wam drogę do świata ochrony zdrowia. Zawód pielęgniarski to wyjątkowa misja, którą najlepiej oddają słowa Christy Watson. Pielęgniarstwo jest bezkrytycznym aktem troski, współczucia i empatii. Powinno nam przypominać o naszej zdolności darzenia człowieka uczuciem. Jeśli poziom rozwoju społeczeństwa wyraża się tym, jak traktuje ono swoich najsłabszych obywateli, to sam akt opieki staje się miarą człowieczeństwa.
Proszę powtarzać za mną. Z głębokim szacunkiem i czcią
Z głębokim szacunkiem i czcią
przyjmuję nadany mi tytuł licencjata pielęgniarstwa
przyjmuję nadany mi tytuł licencjata pielęgniarstwa
i uroczyście przyrzekam
i uroczyście przyrzekam
sprawować profesjonalną opiekę
sprawować profesjonalną opiekę
nad życiem i zdrowiem ludzkim
nad życiem i zdrowiem ludzkim
według najlepszej mej wiedzy,
według najlepszej mej wiedzy,
przeciwdziałać cierpieniu, zapobiegać chorobom.
przeciwdziałać cierpieniu, zapobiegać chorobom.
W świat niesiemy swe serca gorące, najpiękniejszą głosimy ideę, aby ludziom dać spokój i słońce, by cierpiącym przywrócić nadzieję. W służbie naszej przodować będziemy.
Z okazji zakończenia tego etapu w Waszym życiu, w imieniu całego drugiego roku, pragnę wyrazić naszą głęboką wdzięczność za okazywaną sympatię, ciepłe słowa i miłe gesty.
Pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przekroczyliśmy progi tej uczelni z wielkimi obawami, niepewnością związaną z dokonanym wyborem i z pytaniami, które zapewne martwiły każdego z nas. Dzisiaj, dwudziestego szóstego lipca, możemy z całą pewnością odpowiedzieć na te pytania, ponieważ znamy na nie odpowiedzi. Tak, daliśmy radę.
Umiemy żyć obok zła, nie widzieć krzywd ani łez, ani biedy. Tysiące spraw każdy ma, a przecież nikt czasu nie da na kredyt. Lecz po dniu wiecznie zdyszanym, gdy zamilknie zamków szczęk, słychać przez zbrojone ściany, jak drży nasz własny lęk.